Często spotykam się z pytaniami, jak pomóc choremu w depresji. Chciałabym zacząć od tego, co choremu nie pomaga. Mówienie weź się w garść, rozchmurz się, postaraj się bardziej, powinieneś częściej wychodzić, źle do tego podchodzisz, nie może być aż tak źle, to wszystko jest tylko w twojej głowie, nie użalaj się nad sobą. To twoja wina, rozumiem, co czujesz, mogłoby być gorzej, myślisz tylko o sobie, pomódl się. To wszystko są rzeczy, które choremu nie pomagają. Co mówić choremu? Nie jesteś sam, jesteś dla mnie ważny. Czy cię przytulić? Jesteśmy po to, by cię wspierać. Nie opuszczę cię, kocham cię. Zadbam o siebie, nie musisz martwić się o to, że ranisz mnie swoim bólem. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, jakiekolwiek pytania dotyczące objawów depresji, dotyczące tego, jak pomóc sobie, jak pomóc choremu, nie bójcie się skonsultować ze specjalistą, psychiatrą, psychoterapeutą. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby uzyskać pomoc. Przychodźcie z rodziną, przychodźcie sami, na pewno uzyskacie pomoc.